Wyobraź sobie to przez chwilę. Pewnego dnia w roku 2025 sprawdzasz swoje konto i nagle, bez żadnego dodatkowego wysiłku, widzisz o kilkaset złotych więcej każdego miesiąca. Nie z powodu waloryzacji, nie z powodu 13 czy 14 emerytury, ale z powodu czegoś zupełnie nowego. Czegoś, o czym mało kto jeszcze słyszał, ale co ma potencjał, by realnie odmienić budżety tysięcy seniorów w całym kraju. Brzmi dobrze, prawda? A jeśli jesteś już na emeryturze i w pewnym momencie swojego życia wychowałeś dzieci, ta informacja może cię bezpośrednio dotyczyć. To, czym się podzielę, może cię szczerze zaskoczyć, bo to nie jest kolejna pusta obietnica, nie hasło wyborcze, nie jakiś mglisty plan, który może pojawić się za 10 lat. To realna propozycja, już na biurkach decydentów. Mówimy o tak zwany 800+ dla seniorów w 2025 roku. Tak, dobrze usłyszałeś. Wiem, co pewnie teraz myślisz. Zaraz, 800+? Czy to nie był program dla dzieci? Jak to możliwe, że dotyczy to emerytów? A co ważniejsze, kto właściwie otrzyma te pieniądze? Czy ja się kwalifikuję? Pozwólcie, że rozwieję wasze wątpliwości, ponieważ omówię wszystko krok po kroku, wyjaśniając w możliwie najjaśniejszy sposób. Oczywiście, jak w przypadku każdego nowego programu, obowiązują pewne warunki i nie będzie to tak proste, jak każdy emeryt dostanie dodatkowe pieniądze. Ale jeśli poświęciliście całe życie na wychowywanie dzieci, istnieje duże prawdopodobieństwo, że może to dotyczyć również was. Najciekawsze w tym wszystkim jest uzasadnienie. Po raz pierwszy od lat ktoś w rządzie otwarcie docenia wkład rodziców, nie tylko w okresie ich aktywności zawodowej, ale także w wychowanie kolejnego pokolenia. I to uznanie nie jest symboliczne. Jest to zaplanowane jako comiesięczne wsparcie finansowe, pieniądze, które możecie wydać na co chcecie, na leki, rachunki, a nawet na coś, co po prostu sprawia wam radość. Dlatego zachęcam do uważnego słuchania i dotrwania do końca, ponieważ nie tylko wyjaśnię, kto może otrzymać to świadczenie, ale także, jakie dokumenty mogą być potrzebne, jak uniknąć nieporozumień na początku składania wniosków i jak upewnić się, że niczego nie przegapicie. I pozwólcie, że o coś zapytam. Ile razy w życiu słyszeliście, że emeryci nie zasługują na więcej, bo już dostali swoją porcję? Ile razy czuliście, że system jest przeznaczony tylko dla młodych, a seniorzy muszą się męczyć? Cóż, to nowe świadczenie ma udowodnić coś przeciwnego. Po raz pierwszy państwo mówi, widzimy wasze wysiłki, widzimy, co daliście społeczeństwu i chcemy to docenić. Już samo to czyni ten program historycznym. Kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej inicjatywie, szczerze mówiąc, nie uwierzyłem. Moją pierwszą reakcją było, jak to możliwe, że istnieje program 800+ dla emerytów? Brzmiało to dziwnie, bo przez lata to określenie kojarzyło nam się tylko z rodzinami wychowującymi dzieci. Ale oto pomysł. Nie chodzi dosłownie o ponowne płacenie seniorom za dzieci.
Chodzi o uhonorowanie roli tych, którzy lata temu wychowali dzieci, które dziś są dorosłymi i przyczyniają się do rozwoju społeczeństwa. Te dzieci dorosły, stały się pracownikami, podatnikami, a nawet rodzicami. Rząd w końcu zrozumiał, że za każdym z tych obywateli stoi rodzic lub opiekun, który poświęcił czas, energię, a często i własne ambicje, aby je wychować. Najciekawsze w tym wszystkim jest uzasadnienie. Po raz pierwszy od lat ktoś w rządzie otwarcie docenia wkład rodziców, nie tylko w okresie ich aktywności zawodowej, ale także w wychowanie kolejnego pokolenia. I to uznanie nie jest symboliczne. Jest to zaplanowane jako comiesięczne wsparcie finansowe, pieniądze, które możecie wydać na co chcecie, na leki, rachunki, a nawet na coś, co po prostu sprawia wam radość. Dlatego zachęcam do uważnego słuchania i dotrwania do końca, ponieważ nie tylko wyjaśnię, kto może otrzymać to świadczenie, ale także, jakie dokumenty mogą być potrzebne, jak uniknąć nieporozumień na początku składania wniosków i jak upewnić się, że niczego nie przegapicie. I pozwólcie, że o coś zapytam. Ile razy w życiu słyszeliście, że emeryci nie zasługują na więcej, bo już dostali swoją porcję? Ile razy czuliście, że system jest przeznaczony tylko dla młodych, a seniorzy muszą się męczyć? Cóż, to nowe świadczenie ma udowodnić coś przeciwnego. Po raz pierwszy państwo mówi, widzimy wasze wysiłki, widzimy, co daliście społeczeństwu i chcemy to docenić. Już samo to czyni ten program historycznym. Kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej inicjatywie, szczerze mówiąc, nie uwierzyłem. Moją pierwszą reakcją było, jak to możliwe, że istnieje program 800+ dla emerytów? Brzmiało to dziwnie, bo przez lata to określenie kojarzyło nam się tylko z rodzinami wychowującymi dzieci. Ale oto pomysł. Nie chodzi dosłownie o ponowne płacenie seniorom za dzieci. Chodzi o uhonorowanie roli tych, którzy lata temu wychowali dzieci, które dziś są dorosłymi i przyczyniają się do rozwoju społeczeństwa. Te dzieci dorosły, stały się pracownikami, podatnikami, a nawet rodzicami. Rząd w końcu zrozumiał, że za każdym z tych obywateli stoi rodzic lub opiekun, który poświęcił czas, energię, a często i własne ambicje, aby je wychować. Jak to ma działać w praktyce? To pytanie nurtuje wszystkich. Pozwólcie, że wyjaśnię podstawową logikę. Plan jest prosty w zasadzie, ale szczegółowy w realizacji. Nie każdy emeryt się zakwalifikuje. Program jest ukierunkowany. Dwa główne warunki będą miały znaczenie. Po pierwsze, musisz być już emerytem. Po drugie, musisz wychować co najmniej jedno dziecko. Może to brzmieć bardzo ogólnie, ale szczegóły zawężą to. Bo nie chodzi tylko o posiadanie aktu urodzenia dziecka. Chodzi o udowodnienie, że faktycznie wychowałeś i wspierałeś to dziecko, gdy było małe, że było pod twoją opieką, czy to biologiczną, adoptowaną, czy jako opiekun prawny. I tu pojawia się coś kluczowego, świadczenie nie ma trafić do absolutnie każdego, niezależnie od dochodów. Najprawdopodobniej będzie obowiązywał próg dochodowy.
Oznacza to, że jeśli już otrzymujesz bardzo wysoką emeryturę, możesz się nie kwalifikować. Celem jest skierowanie pieniędzy do tych, którzy naprawdę ich najbardziej potrzebują, seniorów, którzy co miesiąc z trudem wiążą koniec z końcem. Z jednej strony ma to sens, ponieważ ograniczony budżet państwa nie jest w stanie utrzymać wszystkich w równym stopniu. Z drugiej strony oznacza to więcej papierkowej roboty, ponieważ test dochodowy wymaga dokumentów, wniosków i weryfikacji. I właśnie tutaj chcę, abyście byli ostrożni. Ponieważ zawsze, gdy uruchamiany jest nowy program, taki jak ten, pierwsze tygodnie to chaos. Ludzie pędzą do biur, stoją w niekończących się kolejkach, nie wiedzą, jaki formularz jest potrzebny lub nie dotrzymują terminów. Ci, którzy nie są przygotowani, tracą cenny czas, a czasem nawet całkowicie tracą szansę. Dlatego chcę, abyście byli o krok do przodu. W tym filmie powiem wam dokładnie, co przygotować, jakie dokumenty odkopać i jak uniknąć stresu. Zatrzymajmy się na chwilę i wyobraźmy sobie, co by znaczyło dodatkowe 800 zł miesięcznie. To nie jest mały bonus. To realne pieniądze, realna pomoc. Pomyślmy o swoich rachunkach. Dla wielu może to oznaczać pokrycie kosztów prądu, ogrzewania lub leków. Dla innych może to oznaczać możliwość odłożenia niewielkich oszczędności, kupienia prezentów dla wnuków bez poczucia winy, a nawet zafundowania sobie krótkiej wycieczki. Życie na emeryturze nie powinno polegać wyłącznie na codziennym życiu. Powinno to być również komfort, godność i cieszenie się chwilami, na które zapracowaliście przez całe życie. Część z Was może się teraz zastanawiać, czy te 800 zł będzie stałe, czy tylko tymczasowe? To kluczowe pytanie. Z dostępnych dotychczas informacji wynika, że plan zakłada wypłatę przez co najmniej rok. Istnieją jednak przesłanki, że niektórym osobom, zwłaszcza w zależności od budżetu, może to być wypłata jednorazowa. Inni, szczególnie ci z niższymi emeryturami i większą liczbą dzieci, mogą otrzymywać je w sposób ciągły. Ta niepewność to kolejny powód, dla którego musisz być na bieżąco i gotowy do szybkiego działania, gdy program się rozpocznie. A kiedy to ma nastąpić? Oficjalnie nie potwierdzono jeszcze dokładnej daty. Źródła sugerują jednak drugą połowę 2025 roku, prawdopodobnie lipiec lub sierpień. Dlaczego? Ponieważ kilka programów pilotażowych kończy się mniej więcej w tym czasie, a rząd chce wprowadzić coś nowego, aby utrzymać silne poparcie seniorów. Nie jest też tajemnicą, że dodatkowe wsparcie przed wyborami lub ważnymi wydarzeniami politycznymi zawsze jest czynnikiem motywującym. Niezależnie jednak od polityki, liczy się rzeczywistość, seniorzy potrzebują pomocy, a ten program może ją zapewnić.